Chyba że do tego filara będę przybiegał cały czas.
Nie, no to, to tak bez przesady, no, spotka cię między drugim a pierwszym, wtedy cię walnie.
Odwracaj tą brzydką mordę.
No, tutaj możesz właśnie potem pojedynczo bić, no i tak na spokojnie.
No nie. Ale on mi... On mi się kurna kręci jakoś.
Ej, użyj tego kamienia efemerycznych oczu, mówię ci, bo ja myślę, że ja też to pamiętam.
Zamiast biec
Miałem, tylko byłem człowiekiem po walce z tym tutaj ziomeczkiem i ja nie, nie, nie ginąłem na hita, jak kojarzę właśnie.
tutaj już użyć, czy później?
No tutaj, no obojętnie kiedy użyjesz.
Dobra, ale to... Znaczy, to jest dopiero... Tam pewnie dzisiaj z godzinę to robi, no to wysiad stracę i... Raz użyję na próbę.
Co się godzinę robi.
W sensie, no tych pewnie przyplatek jest dwa miliony, nie?
Co? Nie rozumiem cię. <laughs>
No w sensie, no to nie jest to, że przejdę ten punkt i będzie koniec, tylko pewnie tego jest dwa miliony, więc wiesz, no kurna, jak jeżeli na, ja na drugiego nie mogę przejść, no to
Znaczy, no... No tak, no ale jak, ale nie, no jak cię nie zabije na hita, no to będziesz mógł się wyleczyć, no jak już dobiegniesz do filaru.
no zobaczymy.
Mi się to tak wydaje, bo ja też pamiętam, coś tak było.
No, fa. Mnie zobaczył, na chwilę, ale mnie zobaczył, nie? Odkręcaj ten łeb krzywy.
Nie, no nie kręć mi się. O, teraz mnie nie trafił. O, trafił mnie.
No i żyjesz, widzisz?
Ale co to za życie?
Ale no, szukałeś odpowiedzi, czy będziesz mógł przeżyć. No to możesz. <laughs>
<laughs> To i tak się muszę uleczyć na maksa.
Tak. Ale już masz odpowiedź, jak na, na ten przeżyć.
Ale jak mnie teraz zobaczył, no. Ale będę musiał farmić.
E, cudownie, powiem ci, że podoba mi się, jak to oglądam.
Czemu?
No bo przypominają mi się stare, jak ja pierwszy raz grałem. <laughs> Myślisz, że ja lepiej grałem, jak pierwszy raz grałem? No nie.
Pewnie tak. O Jezu, raz za dużo.
No ale przeżyłeś, widzisz? Elegancko. No i masz progres, widzisz?
Ale on mnie widzi.
Opłacało się użyć.
Widzi mnie? Nie widzi mnie.
No, no nie, masz, masz żółte oczy, teraz się leczysz. Czemu się nie leczyłeś i ten, jak nawet jak cię widział? Byś przeżył może ten. Jakbyś tym mocniejszą trawą szybko się wyleczył, byś przeżył kolejny atak. A się patrzyłeś, czekałeś na atak.
Dobra, a teraz co mam zrobić?
Już byś był martwy.
Tam do tamtego podbiec, tak?
Ta.
Dobra, czekaj, niech się nie patrzy. O, się nie... Dobra, za późno chyba. No tutaj tak trzeba naprawdę timing, wiesz. Wiesz to. Co to jest?
No i no, to co mówiłem.
A! I teraz ta, lew-, ta lewa strona mi się teraz otworzy?
Zaraz zobaczysz.
A, schody. Dobra, domyślam się, że to nie jest przypadek. <laughs> On mnie widzi teraz?
A jak mnie masz oczy? Patrz na oczy.
Nie wiem. Teraz nie widzę jego oczu.
Tu zaraz będziesz miał odpowiedź, czy będziesz martwy, czy nie. <laughs>
Ten jaki. Teraz mnie nie widzi.
Chyba nie. Skoro ci nie atakuje. Wiesz.
On się nie patrzy teraz w ogóle w moją stronę, czy się patrzy?
Może cię zauważyć, uważaj, ale... No tutaj po ataczku, po na spokojnie ataczek i ten. Możesz to bić nawet tu z filaru. Tu masz niedaleko do tego. To nawet z filaru możesz to atakować. No, nawet mu się oczy nie zmieniają.
No, to taka potrzeba jest, wiesz, full focus, full skupienie i nie możesz błędu popełnić, nie?
No.
O kurwa. A jak tam dalej? Też są ten. To trzeba co walić i co?
Z powrotem.
Czekaj, on się tu spojrzy.
I zostań za tym z filarem.
A teraz? O kurna. Teraz diabli czy biec? Dobra, znowu się spojrzy na środek. I wtedy się schowam. Dobra. Nie widzi mnie. Chowaj się. Dobra. Gdzie teraz? Tam.
Ciągle prostą drogę masz.
No wiem, no ty, ty wiesz.
No przed siebie prosta droga.
Oho.
Linii proste. <laughs> A, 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 a.
Fuck off. Fuck off. Zgubił mnie? Chyba mnie zgubił.
Czemu nie trzymasz tarczy w górze?
Dobra, cicho. Nie graj szefa.
Ale przez to możesz właśnie zginąć, no.
Czekaj, bo się patrzy tam.
Bo już, już Pawle, już Pawle się, już Pawle się poczuwasz i zaraz będzie dętka. <laughs>
Poczekaj, musi się spojrzeć w prawo. No nie. Nie ma mnie tu.
No czemu nie trzymałeś tarczy do góry? Teraz trzymasz jak otrzymałeś. No lecz się, od razu.
Dobra, oje. Cicho, ja tu przeżywam, a...
Tak troszkę, tak troszkę wiesz, jakbyś, jakbyś tak jednym półkulą tylko walczył, Paweł.
Wiem, wiem, wiem. Dobrze, wiem.
<laughs> Użyj drugiej.
Cicho.
<laughs> Cię pierdolę.
Dobra, nie widzi. No, co, o co ci chodzi?
Widzisz, nawet namierzyłem go, żeby tarczą dobrze mi ten... O kurna.
No, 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 git, git.
Jezu, jak się spojrzał blisko. Nie widział. Zniszczyłem? Zniszczyłem. Dobra, spójrz tam się jeszcze raz. Ha? Dobra, biegnę. Nie.
Bij, bij od razu, bij, bij, bij. I biegnij.
Dobra, biegnę. Jak zginę, to... A, jest, dobra, rozwalam go od razu. Mam to w dupie.
I tutaj już na...
Dobra, mam to w dupie.
Od razu bij jaszczurkę, bij jaszczurkę.
Walić to. Stary. I co, koniec? Czy nie koniec? O. Aha, pewnie trzeba jakiegoś finishera zrobić. I zabita jest.
Patrz go, jaki farciarz jeszcze jaszczurkę dobił.
Dobra, wszystko jest piękne.
To teraz...
I co teraz?
No idź go dobić.
Dobra, on mnie może zabić?
<laughs> Tam idź, tutaj masz jeszcze do góry, do góry sobie cofnij się, gościu.
On się nie odnowi?
Ale ty, ale ty eksplorujesz, ale ty eksplorujesz.
Dobra, chodzi, wiesz o co chodzi?
Tutaj no...
Bo ja się boję, że on się, wiesz, tam wolę nie zebrać tego, nie?
No nie wiem.
Uuu, już się mistrza. A to nie będę mógł tutaj poeksplorować, jak go zabiję?
Będziesz mógł.
<laughs> No to stary. Wolę, wiesz, żeby...
Ale może zaraz będziesz mógł sobie powalczyć szybko jeszcze drugi raz.
Czemu?
No bo zaraz się zrespi. <laughs>
Naprawdę?
No.
Weź. Gdzie on jest? Ja muszę tam zejść.
Uważaj tylko tak, uważaj na jego oddech.
Fuck. Fuck. O kurna.
Uważaj na jego oddech, mówię ci.
Czekaj, bo jemu już tak mało zostało. Już koniec jest, tak? Tak.
Cudowna amatorszczyzna się ogląda, cudownie to się ogląda.
<laughs> Ale ty gnój jesteś.
<laughs>
Ja to pierwszy raz oglądałem. No nie możesz tak mówić. Ja jestem mega dumny. Dobra, na górę jeszcze wezmę. Trzeba będzie pewnie zeskoczyć chyba. Mm, kurde. No i to jest pan Paweł Pros.
No ci powiem, że no wiesz, no dla ciebie to jest prościutki boss, nie? Ale tak jak grasz na początku, nie wiesz, wiesz tej mechaniki totalnie, wiesz, co i jak on może zrobić.
No tak, ale no jak przejdziesz całą grę, to zobaczysz, że to jest najprostszy boss. <laughs> No dobra, może oprócz jeszcze jednego.
No to my, no wiesz, słuchaj, no yy, powiem ci, no on nie był trudny, jak się zamieniłem w człowieka, no to faktycznie, bo wiesz, nie ładował mnie na hita, więc zrobić, zrobiłem te pięć błędów, straciłem trochę trawy, nie aż, wcale nie aż tak za dużo, ale został pokonany.
Dokładnie.
Dobra, odbieram Klinca, Klinga, czy jak to się nazywa? Kingę.
Widzisz, jednak warto się posłuchać mądrzejszego, co używa dwóch półkul.
No. Super, gratulacje. Smocza dusza demona.
<laughs>
Dobra, elegancko, posiadasz teraz duszę arcydemona. No i dobrze. No i dobrze. Widzisz, ale zobaczysz, jak będziemy Dark Soulsa będziemy jeszcze grać.
Cóż za wybitny zawodnik.
Zobaczysz. No i dobra, świątynia Smoczego Boga. Dobra, no to idę do spójni. No jestem dobry.
Przeładuj sobie lokalizację i tam po tym, jak się wchodziło do tego smoczego boga, to mogłeś ten tam na lewo od razu właśnie mieć zablokowane, może masz teraz otwarte. Choć raczej wątpię, bo trochę poginąłeś jako człowiek, to możesz mieć to zablokowane.
Nie, jako człowiek nie zginąłem. Nie zginąłem ani razu. Teraz. Znaczy, aha, myślałem, że... Dobra, wiem o co chodzi.
Thou seekest the power, then touch the demon inside.
Czekaj. Dodam sobie, nie wiem na co, na siłę.
Soul of the mind, key to life's ether.
Siły mam aż dwadzieścia osiem.
Soul of the lost, drawn from its vessel.
Dużo więcej jak pozostałych. Dam sobie żywotność, bo to jest zawsze w cenie.
Let strength be granted so the world might be mended.
Dokładnie. Mądrze postępujesz.
So the world.
Widać, że druga półkola coś się odzywa.
Wytrz... A powiedz mi ten. Ja, moja postać jakoś tak się bawi w zręczność, w inteligencję, czy to bez sensu?
Walczy. No nie wiem. Nie mam pojęcia, jak chcesz ją budować.
Dzięki. No na siłę. One shot, one kill.
No to...
Znasz mnie. Hm. Dobra, damy trzydzieści siły, tam walić biedę. Bez sensu. No, trzydzieści siły.
A ile masz życia?
dziewiętnaście.
Mhm.
Art thou finished? May thy strength help the world be mended.